Edukacyjną będziemy mogli prowadzić, ale nie tylko wykłady, ale też warsztaty praktyczne, co uważam za bardzo cenne. Oprócz tego będzie funkcjonował gabinet dietetyczny do takiego indywidualnego już właśnie podejścia, do indywidualnej pracy z pacjentami, a także niezwykle ważne laboratorium badań sensorycznych tej żywności, bo taka żywność, żeby miała potencjał komercjalizacyjny, żeby konsumenci chętnie po taką żywność zdrową sięgali, to oprócz tego, że ona ma być zdrowa, to musi mieć odpowiednie walory sensoryczne. W tym laboratorium w odpowiednich warunkach będziemy mogli takie właściwości sensoryczne zbadać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Pan rektor Krakowski, zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Częścią tego projektu jest również Instytut Medycyny Precyzyjnej, bo najważniejszy jest człowiek, najważniejszy jest pacjent. I dlaczego nowej generacji? Bo odwracamy, nie lek jest najważniejszy, tylko pacjent jest najważniejszy. Jeden pacjent nie potrzebuje w ogóle leku, mimo że zostaje mu przepisywany lek. Inny potrzebuje mniejszą dawkę, większą dawkę. A więc te badania oparte, tak jak powiedział pan rektor, na molekularnych biomarkerach, na tym, co już umiemy, czyli na badaniach całego genomu, na badaniach biomarkerach metabolomicznych czy proteomicznych. Częścią tego projektu jest też właśnie uzupełnienie naszego zestawu urządzeń do badań proteomicznych. A więc chcemy dla każdego z nas znaleźć właściwy sposób terapii czy prewencji. I oczywiście w wielu chorobach tak zwanych dietozależnych, otyłości, cukrzycy, chorobach sercowo-naczyniowych, te czynniki behawioralne, czyli właśnie dieta, aktywność fizyczna, ale także sen są równie ważne jak tabletki. I to będzie takie unikalne laboratorium, unikalny Instytut Medycyny Precyzyjnej, medycyny opartej na podstawach molekularnych. A więc dzięki tym badaniom będziemy starali się znaleźć dla każdego z nas, dla każdego pacjenta właściwe dla niego leczenie.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo dziennikarze mają jakieś pytania?
Ja mam takie pytanie, bo w opisie, w zaproszeniu na konferencję było napisane, że Państwo będą też używać takiego modelu zebrafish. Czy to chodzi o testy na zwierzętach leków? Że będziecie testować te leki na zwierzętach? Dlaczego o to pytam? Bo jest cała ta lista od wielu lat, postuluje się, żeby nie testować leków na zwierzętach, bo na przykład aspiryna zabija tam psy, prawda, penicylina świnki morskie, że testy na zwierzętach dają fałszywe wyniki. Albo czasem są używane, żeby leki nieskuteczne na ludzi dopuszczać do sprzedaży. Więc czy Państwo będą używać testów na zwierzętach, czy jakichś innych metod alternatywnych, badań klinicznych i tak dalej?
W ramach tego projektu powstanie też laboratorium badań funkcjonalnych. Będzie to rzeczywiście laboratorium do badań na modelu Danio Reira Zebrafish. Na tym modelu można na przykład badać efekt działania jakichś, nie tylko leków, tak? Leków jak najbardziej też, bo Ono będzie też do takiego wykorzystania, ale też różnych składników takich, które występują w żywności, też surowców roślinnych, tak? Oprócz właśnie tego badania efektów wpływu na zdrowie, też badania metabolizmu, badania potencjalnej toksyczności. To jest o tyle ciekawy model, że genetyka właśnie tego daniu projektowanego jest, jak badania wykazały, jest dosyć zbieżna właśnie z człowiekiem, a z drugiej, czyli z jednej strony możemy zminimalizować też badania na zwierzętach doświadczalnych, takich tradycyjnych, czyli szczurach, czyli jest to myszy szczury, czyli jest to lepsze pod takim względem etycznym, a z drugiej strony my możemy też wystandaryzować te badania, tak?
Aha. Myszka chyba, tak? Kiedyś myszy się używało. Tak.
I to powinno być takim pierwszym etapem, zanim na przykład przejdziemy do interwencji żywieniowych już z udziałem pacjentów, z udziałem ludzi, bo ludzi nie jesteśmy w stanie wystandaryzować. Każdy z nas spożywa inną dietę, tak?
Mhm.
A tutaj ten model zwierzęcy, te rybki będą na przykład na takiej samej diecie, tak? I tutaj będzie można potwierdzić, w zasadzie od tego powinniśmy zacząć, tak? Ten efekt działania, a dopiero później sprawdzać na przykład efekt działania tej żywności funkcjonalnej na pacjentach z różnymi chorobami cywilizacyjnymi.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To jeszcze w kwestii podsumowania. Wy kupicie sobie nowy sprzęt, doposażycie się bardziej, powstaną te instytuty, no bo one chyba już funkcjonują przecież, tak?
I sprzęt,
Na czym polegać będzie ta zmiana za 50 milionów To zapraszamy do mikrofonu.
i zakup też sprzętu, ale też przebudowa pewnej infrastruktury, co jest ważne i jaka jest cały model koncepcyjny tej budowy, znajduje się to w bezpośredniej bliskości dwóch naszych szpitali klinicznych. Dziecięcego, bardziej opartego o bazę Dziecięcego Szpitala Klinicznego, ale też w bezpośredniej bliskości szpitala klinicznego. To jest dosłowne wprowadzenie tej nauki podstawowej pod dach szpitali klinicznych, bo naprawdę całą esencją tego projektu jest przeniesienie wyników badań podstawowych do wykorzystania klinicznego i to nie tylko w formie, a nawet w tym przypadku nie w formie farmakologii, ale właśnie interwencji tej, która jest tak bliska nam w codziennym życiu, czyli interwencji behawioralnej związanej właśnie z dietą, ale też z wysiłkiem fizycznym. Więc tutaj, który dla każdego może być zupełnie, poziom wysiłku czy aktywności fizycznej może być bardzo różny u bardzo różnych osób. To rzeczywiście nowa generacja i ta medycyna nowej generacji, dlatego o tym mówimy, bo wyniki badań podstawowych, zastosowanie bezpośrednie w życiu, ale także kompleksowość. Nie tylko tabletki, nie tylko leki, ale także całościowe, kompleksowe spojrzenie, czym jest interwencja. I to nie tylko już później taka terapeutyczna, ale również prewencyjna, czyli jak zapobiegać również chorobom. Tak jak mówiliśmy z panem dyrektorem też Krętowskim, każdy potrzebuje innego rodzaju profilaktyki, innego rodzaju prewencji. Są pewne uniwersalne oczywiście zasady, których powinniśmy być wierni, ale wiemy też, że nie wszystkie zasady powiedzmy tej medycyny prewencyjnej są identyczne, czy sprawdzają się w równie dobrym, równie skutecznym stopniu u wszystkich. To pozwoli nam spersonalizować również interwencję behawioralną, interwencję dietetyczną, interwencję również aktywności w postaci aktywności fizycznej. Ale tak, to będzie nowa aparatura, ale to będzie też stworzenie nowych pomieszczeń, w których będzie możliwe właśnie stworzenie laboratoriów dietetyki precyzyjnej, pracowni metabologicznych, które będą badały też poziom metabolizmu, ale również interwencja w postaci wysiłku fizycznego. Także połączenie tych aspektów istotne.
To jeszcze dopytam, to będzie dla pacjentów szpitala, czy właściwie dla każdego, kto będzie się zgłosił?
Do badań naukowych.
Czy to będzie do badań naukowych, czy będzie można po prostu jako laborant
Wszystko, co robimy, zawsze, zawsze otwieramy się na mieszkańców miasta i regionu. To jest nasze zobowiązanie. Zawsze już w tej chwili w bardzo wielu badaniach, badaniach populacyjnych, które Państwo znają, zarówno w naszym największym badaniu populacyjnym, jakie jest Białystok Plus, czy w badaniach populacyjnych dotyczących chorób metabolicznych, które prowadzi pan dr Adam Piotrowski, one są otwarte dla mieszkańców miasta i regionu. One nie są w żaden sposób zamknięte dla jakiegoś porannych grupy.
w jakieś poradnia powstanie, coś w tym stylu?
Będą powstawały, na pewno możecie Państwo być pewni, że usłyszycie o tym, że zapraszamy mieszkańców miasta i regionu do skorzystania właśnie z naszej oferty, która będzie jednocześnie miała charakter naukowy, ale też będzie wiązała się dla nich z bezpośrednią korzyścią, bo tak jak we wszystkich innych działaniach Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, na tym to polega, że z jednej strony gromadzimy dane naukowe, ale też chcemy, żeby osoby zaangażowane w te projekty osiągały z tego bezpośrednią korzyść wszędzie tam, gdzie jest to tylko możliwe. I tak będzie i tym razem. To będzie otwarte dla mieszkańców absolutnie miasta i regionu.
Dziękuję bardzo.
Ja przepraszam, mam jeszcze takie pytanie, bo jesteśmy w Pałacu Branickich. Czy nastąpi taki dzień, że Państwo przeniesiecie się z administracją w jakieś inne, żeby pałac był w całości do zwiedzania udostępniony?
Ja prosiłabym o pytania dotyczące tematu konferencji, a to nie dotyczy tematu konferencji. Pana
50 tysięcy, mamy 50 tysięcy odwiedzających nasze muzeum. Serdecznie zapraszamy wszystkich. Muzeum Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku i Pałacu Branickich. Jesteśmy drugim w mieście pod względem odwiedzanych gości muzeum. Otwarte jest codziennie, przez 7 dni w tygodniu. Serdecznie zapraszamy wszystkich naprawdę do korzystania. Mamy bardzo wielu, wielu gości. I to wszystko, co ma historię, ten pałac niesie w sobie historię. Niestety on nie ma w sobie wielu oryginalnych, jak Państwo wiecie, artefaktów. Natomiast jesteśmy bardzo otwarci na nich. Cieszymy się z tego, że do tej pory jesteśmy, no, chyba, jeżeli dobrze pamiętam, drugim pod względem popularności muzeum na terenie Białegostoku i w pierwszej trójce muzeum naszego województwa. Bardzo się z tego cieszymy, jesteśmy dumni, że tą tradycją się dzielimy i wszystkich serdecznie zapraszamy do odwiedzania Pałacu Branickich.
Dziękujemy serdecznie. Zapraszam pana rektora, panów marszałków do podpisania umowy. Państwa zapraszam do towarzyszenia. Zapraszam.
Jak tego, jak będą Umowa podpisana
A ja tylko przypomnę, że umowa, która zostaje właśnie podpisana, to jest projekt Centrum Medycyny Nowej Generacji, Rozwój Innowacji Potencjału Badawczo-Rozwojowego Województwa Podlaskiego. Jej wartość to blisko 52 miliony, a dofinansowanie z programu Funduszy Europejskich dla Podlaskiego to 47,5 miliona złotych. Projekt sam będzie realizowany do marca 2028.
Teraz dobry pomysł.
Umowa została podpisana, serdecznie gratuluję, a naszym widzom dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję Państwu bardzo. Dziękujemy. Gratulacje, panie rektorze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gratulacje.
Czy